Witajcie w pierwszym odcinku z serii Liturgiki z Dzwonnikiem. Życzę smacznej kawusi do odcinka i zapraszam do oglądania. A dzisiaj o wczorajszym święcie Podwyższenia Krzyża Pańskiego. Święto Podwyższenia Krzyża Pańskiego zaliczane jest do świąt poświęconych Chrystusowi z grona 12 wielkich świąt. Posiada niedzielę przed i po święcie, a kolorem, którym służymy w okresie świątecznym, jest czerwony. Tak jak na objawienie Pańskie oświęca się cała woda na świecie, tak w dzień podwyższenia Krzyża Pańskiego oświęcają się wszelkie drzewa, jako że na drzewie dokonał ofiary Chrystus. Czyli wspominamy wtedy ukrzyżowanie we wrześniu? Pośrednio. Bezpośrednio wspomina się wtedy odnalezienie oryginalnego Krzyża Chrystusowego przez matkę cesarza Konstantyna, cesarzową Helenę, w 326 roku. Jak to się dokonało? Jak mówi tradycja, po ukrzyżowaniu Chrystusa krzyż został najpewniej zakopany w ziemi i zalany czymś, co miało odstraszyć chrześcijan przed jego wykopaniem, czyli zrzucano tam wszelkiego rodzaju nieczystości. Potem na miejscu Golgoty zbudowano pogańską świątynię, także odnalezienie krzyża graniczyło z cudem, choć wiadome było, gdzie ta Golgota się znajdowała. I właśnie cesarzowa Helena, korzystając z nieograniczonej władzy na terenie Jerozolimy, zarządziła ogromne wykopaliska archeologiczne, które miały na celu znalezienie oryginalnego krzyża. Wiedząc, że ten krzyż potraktowano inaczej niż inne, czyli zalano różnego rodzaju fekaliami, była to wskazówka. Kopiący odnaleźli trzy krzyże, a więc zgadza się, bo z Chrystusem śmierć poniosło również dwóch łotrów. Są trzy, ale który z nich to ten prawdziwy? Sprawdzono to w następujący sposób. Kiedy obok przechodził kondukt pogrzebowy, zatrzymano go i przykładano każdy z tych krzyży do zmarłego, lub według innej wersji tak samo uczyniono z chorą kobietą. Oczywiście jej nie niesiono do grobu, ale wiedzieli, że była taka i poszli do niej, ale mniejsza z tym. Krzyż Chrystusowy wskrzesił zmarłego lub uzdrowił chorą. To potwierdziło, że mamy do czynienia z oryginałem. Wieść bardzo szybko się rozeszła, mimo braku internetu i telefonów, w mgnieniu oka wszyscy ruszyli ku Jerozolimie pokłonić się świętości. Nie było też kamer i ekranów, więc patriarcha jerozolimski Makary, stając na podwyższeniu z pomocą innych duchownych, unosił krzyż do góry, tak aby każdy go zobaczył. Historię tego święta możemy zobaczyć na ikonie.
Widzimy tutaj patriarchę, który unosi krzyż. Widzimy tutaj cesarza, cesarzową i zgromadzony lud. I cerkiew. W niektórych wersjach mamy jeszcze inne momenty, typu na przykład odnalezienie krzyża. Akurat na tej ikonie widzimy tylko czyn podwyższenia. To właśnie wydarzenie jest przeżywane jako jedno z 12 największych prawosławnych świąt. I ten sam obrzęd podniesienia krzyża mamy w naszych cerkwiach. Stajemy się wtedy ludźmi, którzy przybyli w tym 326 roku zobaczyć odnaleziony krzyż. A mówią, że podróże w czasie nie istnieją. W prawosławiu łączące się święta często dzieli 40 dni. Tak jak 40 dni po zmartwychwstaniu mamy wniebowstąpienie, 40 dni po Bożym Narodzeniu mamy spotkanie Pańskie. Tak, 40 dni po przemienieniu Pańskim wypada podwyższenie Krzyża Pańskiego. Ale co jedno z drugim ma wspólnego? Otóż według tradycji Chrystus przemienił się w obecności apostołów dokładnie 40 dni przed swoim ukrzyżowaniem. A jako że początek Wielkiego Postu nie jest zbyt dobrym czasem na przeżywanie tak dużego święta, koreluje ono z datami z podwyższeniem Krzyża Pańskiego. Święto Podwyższenia Krzyża Pańskiego z uwagi na wspominanie ukrzyżowania jest dniem postnym. Ma również bardzo długi okres świąteczny, bo jest to aż 8 dni. Dlaczego 8? Bo 8 to liczba symbolizująca eschatologię, ósmy dzień stworzenia, do którego wprowadził nas Chrystus poprzez swą ofiarę i zmartwychwstanie. Czytania z Pisma Świętego. Czym by były nabożeństwa bez czytań z Pisma Świętego? A w podwyższenie, tak jak też w każde inne święto, czytania te nie są przypadkowe. Już na wieczerni w paremijach występuje kilka proroctw o krzyżu. Pierwsza z nich, z Księgi Wyjścia, opowiada o pewnej historii, jaka zdarzyła się Izraelitom na pustyni. Byli oni bardzo spragnieni i gdy dotarli do jakiegoś ujęcia wody, ta okazała się gorzka. Zacytuję fragment, co się stało. Lud zaczął szemrać na Mojżesza, mówiąc: co mamy pić? Mojżesz zaś zawołał do Pana i Pan wskazał mu drzewo i on wrzucił je do wody, a woda stała się słodką. Drewno wrzucone do wody i czyniące ją pitną stanowi zapowiedź krzyża, przez który zniszczona została śmierć. Dalsza część paremii również jest ciekawa i znajdziemy tam cytat. I przyszli do Elim, a było tam 12 źródeł wody i 70 drzew palmowych, i rozłożyli się tam obozem nad wodami. Skąd my znamy te liczby? Ludzie skupili się wokół 12 i 70 apostołów, stając się uczestnikami wspólnoty, gdzie nie brakuje wody życia. Jak piękne są starotestamentowe proroctwa. Można je oglądać z wielu perspektyw i za każdym razem widać coś nowego.
Lecimy dalej. Druga paremia z Księgi Przysłów mówi o tym, że mądrość jest drzewem życia. Widzicie znów analogię? Ofiara Chrystusa na krzyżu dała nam życie wieczne. Ale ostatnia paremia z Księgi Izajasza jeszcze bardziej opisuje krzyż. Bóg zwraca się do Jerozolimy. Chwała Libanu przyjdzie do ciebie, cyprys i jodła i zarazem cedr, aby upiększyć miejsce święte moje i miejsce podnóżka nóg moich. Widzimy tu różne gatunki drzew. Nie wiemy, z jakiego rzeczywiście drewna wykonano krzyż, bo naukowcy mają odmienne opinie. Ale chodzi o fakt drzewa, który ma upiększyć miejsce podnóżka nóg Chrystusa. A czym jest krzyż, jak nie podnóżkiem i tronem Pana naszego Jezusa Chrystusa? Przejdźmy do Ewangelii na jutrzni. Jest to fragment z 12 rozdziału Ewangelii według świętego Jana. Chrystus mówi w nim: Teraz odbywa się sąd nad tym światem, teraz książę tego świata będzie precz wyrzucony. A ja, gdy będę wywyższony nad ziemię, wszystkich do siebie przyciągnę. To zaś powiedział, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Na liturgii czytany jest fragment z listu do Koryntian, mówiący: My głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, zgorszenie dla Żydów, a szaleństwo dla Greków. Dla samych zaś wezwanych, Żydów i Greków, Chrystusa, Bożą moc i Bożą mądrość. Ewangelia na ten dzień opowiada o ukrzyżowaniu z perspektywy ewangelisty Jana. Liturgiczne ciekawostki. Najbardziej charakterystycznym momentem nabożeństw tego święta jest czyn podniesienia krzyża. W naszej tradycji jest on wynoszony na desce, ozdobiony kwiatami, ale żywymi kwiatami, gdyż krzyż jest życiodajny, a rośliny wokół to symbolizują. Wyniesienie krzyża na środek cerkwi rozpoczyna się przed całonocnym czuwaniem. Ozdobiony krzyż znajduje się na żertwienniku, przed nim stoi zapalona świeca. Przy śpiewie troparionu i kondakionu święta kapłan poprzedzony przez diakona ze świecą i kadzidłem uroczyście przenosi krzyż na ołtarz w miejsce, na którym zwykle znajduje się Ewangelia. Po co to jest? Wzięło się to z tradycji konstantynopolitańskiej, gdzie świętości umieszczano w pałacu cesarskim, a kiedy potrzebne były w cerkwi, uroczyście je tam przenoszono. Podczas nabożeństwa krzyż znajduje się tam cały czas. Przed nim stoi zapalona świeca. Z uwagi na to polielej na jutrzni nie jest sprawowany na środku cerkwi, a w prezbiterium. Interesującym jest fakt, iż po Ewangelii śpiewamy Zmartwychwstanie Chrystusa ujrzawszy, które zarezerwowane jest do niedziel. Wskazuje to na fakt, że w prawosławiu zawsze przez krzyż widzimy zmartwychwstanie.
Po polieleju nie ma też od razu znanego nam z tychże nabożeństw pomazania wiernych olejem. Po prostu po psalmie 50 drzwi się zamykają, światła gasną, a chór śpiewa kanon. I tu cechą charakterystyczną są dwie dziewiąte pieśni na kanonie jutrzni. Związane jest to z dość zabawną historią. Otóż twórca tegoż kanonu, znany hymnograf święty Kosma z Majumy, będąc w podróży trafił na jutrznie omawianego święta do jednego z antiocheńskich monasterów. Stał sobie spokojnie w cerkwi, aż nagle usłyszał, iż mnisi śpiewają jego kanon na zły ton. Autor uznał to za odpowiedni powód, aby interweniować. Podszedł do dyrygenta i zwrócił mu uwagę. Ten, jak to przystało na dumnego śpiewaka, odparł: Kim ty, mnichu, jesteś, żeby zwracać mi uwagę? Skup się lepiej na modlitwie. Kosma mu odpowiedział: Autorem. Dyrygent uznał to za żart i nie chciał w to uwierzyć. Kazał mu udowodnić. Dał Kosmie coś do pisania i kazał mu napisać pieśń w takim duchu, co ten zrobił, dochodząc swojej racji. Nowy rękopis był tak dobry, że wszedł do obiegu jako druga dziewiąta pieśń.
Widzicie, jak smutno by było bez pewnych siebie dyrygentów i śpiewaków.
Zaraz po kanonie i stichirach na wszystko, co oddycha, niechaj chwali Pana, mamy wielkie sławosłowie. I w tym momencie zaczyna się coś z perspektywy wiernego dziać. Kapłan ubrany jest w pełne szaty, tak jak na liturgii, i okadza w nich trzykrotnie ołtarz. Na trisagionie robi trzy pokłony, a wszyscy stają na kolanach. Śpiew zmienia się w procesyjny. Przewodniczący nabożeństwu stawia krzyż na swoją głowę i wynosi go północnymi drzwiami diakońskimi, poprzedzony idącymi tyłem, czyli przodem do krzyża, prysłużnikami i diakonem z kadzidłem. Cała procesja podąża ku solei, gdzie duchowny głośno mówi: Oto mądrość, stańmy prosto, i wznosi krzyż do góry, ukazując go wiernym. Chór śpiewa w tym czasie trzykrotnie troparion święta, a krzyż kładziony jest na anałoj i okadzany trzykrotnie. Śpiewany jest kondakion, a następnie krzyżowi Twemu kłaniamy się, Władco, z trzema pokłonami. Potem śpiewana jest stichira, a wszyscy całują znajdujący się na środku krzyż, otrzymując pomazanie olejem i posilając się pobłogosławionym wcześniej na litii chlebem zamoczonym w winie. Sytuacja zmienia się, gdy służy biskup. Wtedy też czyn podwyższenia krzyża jest rozszerzony. Biskup kłania się 5 razy na 4 strony świata i jeszcze raz w stronę ołtarza. A dlaczego 5? Symbolizuje to to, że krzyż oświeca nasze 5 zmysłów. Pokłony te odbywają się na katedrze, biskupa podtrzymują kapłani lub diakoni, bo kłania się on bardzo nisko, niemal 20 cm do ziemi.
W drugą stronę jest to bardzo wysoko, bo jak najwyżej jak hierarcha da radę. Przy takim pokłonie chór śpiewa Panie zmiłuj się aż 100 razy, czyli na 5 takich pokłonów wychodzi aż 500 Gospodi pomiłuj. W greckiej tradycji krzyż jest wtedy również okrapiany wodą różaną. Na liturgii wspomnienie odnalezienia krzyża schodzi na dalszy plan i przeżywamy ukrzyżowanie. Taka właśnie Ewangelia jest wtedy czytana, a jak już wcześniej wspominałem, dzień ten jest postny. Zamiast Trisagionu śpiewa się krzyżowi Twemu, a krzyż znajduje się na środku świątyni aż do oddania święta, czyli przez 8 dni. Gdzie jest prawdziwy krzyż?
Po odnalezieniu krzyż, na którym dokonał ofiary Jezus Chrystus, został pocięty na kawałki i porozdawany jako wielka relikwia. Najwięcej części znajduje się na Świętej Górze Atos, choć w zasadzie mamy już ich tak dużo, że jakby je pozbierać, można by było zrobić nawet taki las krzyży.
Dlaczego? Bo w średniowieczu powstawało dużo podróbek relikwii, którymi nawet handlowano. I teraz, mając taką relikwię na przykład w swojej parafii, nie wiemy, czy to oryginał, czy nie. I wiecie co? W dzień podwyższenia Krzyża Pańskiego każdy krzyż, jaki jest uroczyście wyniesiony na środek cerkwi, to dokładnie ten krzyż, na którym umarł Chrystus. Tak samo jak płaszczenica w Wielką Sobotę to dokładnie ten grób, z którego zmartwychwstał nasz Pan. Tak samo woda w objawienie Pańskie to jordańska woda, w której ochrzcił się Zbawiciel. To wszystko przypomina o tym, że my świąt nie wspominamy, a przeżywamy. Stajemy się ich naocznymi uczestnikami. I dziś stoimy wraz z ludem i patrzymy na odnaleziony, prawdziwy oręż naszego zbawienia. Tron Króla Chwały, którego siła niesamowicie nas podtrzymuje. Teksty liturgiczne.
Na koniec chciałbym zacytować wybrane teksty liturgiczne tego święta. Całość dostępna jest na stronie liturgiacerkiew.pl i postaram się zostawić do nich link w opisie.
Najbardziej znana jest chyba stichira na stichownię z wieczerni. Raduj się, życiodajny krzyżu, niezwyciężone zwycięstwo pobożności, bramo raju, wiernych umocnienie, Kościoła ogrodzenie, przez który zostało zniszczone zniszczenie i podeptana władza śmierci, i my zostaliśmy podniesieni z ziemi na niebo. Niezwyciężony oręż, przeciwnik biesów, chwała męczenników, jak i za prawdę sprawiedliwych upiększenie, przystań zbawienia dający światu wielkie miłosierdzie. Mówiłem wcześniej, że tego dnia oświęcają się wszystkie drzewa. Mówi o tym autor kanonu w 9. jego pieśni, tej pierwszej, którą zaśpiewali na złą melodię.
Niech rozradują się wszystkie drzewa leśne, bowiem ich natura została uświęcona przez Chrystusa, który na początku je zasadził i został rozpięty na drzewie. Przeto teraz przy Jego podniesieniu, kłaniając się krzyżowi, Ciebie wywyższamy. Co więcej, Swietielen mówi nam o tym, że dziś oświęca się cały świat. Krzyż jest dzisiaj podnoszony i uświęca się świat, albowiem zasiadający z Ojcem i Duchem Świętym wyciągnął na nim ręce. Krzyż przyciągnął cały świat do poznania Ciebie, Chryste. Uczyń mających w Tobie nadzieję godnymi Bożej chwały. Święty Kosma z Majumy w piątej pieśni kanonu mówi nam też, dlaczego czynimy na sobie znak krzyża. Wrogie moce otchłani drżą przed znakiem krzyża, nakreślonym w powietrzu, w którym one przebywają. A ród mieszkańców nieba i zrodzonych z ziemi zgina kolana przed Chrystusem, dającym pokój duszom naszym.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał i nieco wyjaśniłem to, co działo się wczoraj w cerkwi i co będzie się działo jeszcze przez cały okres święta. Mam nadzieję, że kawa do odcinka smakowała i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.